Dobra, niech pan pokaże zakres w prawej nodze, ile pan potrafi podnieść stopę na siebie. Tak jakby pan chciał stanąć na piętach, palce unieść do góry. O właśnie, do tych dziewięćdziesięciu stopni jeszcze pan potrafi, powyżej dziewięćdziesięciu stopni już się zaczyna duży problem. Starać się to udo rozluźnić, dobra? Więcej wyciągnąć samym podudziem, a mniej tym udem. Okej. Widać, jak to opadało. I tutaj mimo tego, że u pana Artura mamy porażenie nerwu, to możemy również w trakcie terapii wykonać czynne ćwiczenia mięśni, które unerwiane są przez porażony nerw. Pozwala nam do tego sprzęt zwany Luna, która sczytuje sygnał E M G z mięśni. W momencie, jeśli odczyta, że mamy impuls w konkretnym mięśniu, wtedy pozwoli na wykonanie ruchu i go wspomoże.